Siemano wszystkim, z tej strony Belg, a oto jest taki odcinek informacyjny z serwera alestia.pl, co gdzie się dzieje i tak inny. Więc zaczynamy, to jest serwer hard. Ja tutaj wziąłem wojownika takiego na koniu, tutaj na konia się dostaję na pierwszy początek jakąś togę, jakiś bonus słabym, no i miecz plus 4, buty wiatru, PDK i na godzinę oczywiście i rękawicę i pierścień teleportacji, muszę luknąć, tutaj mamy miasto drugie, dolinę i tak jeszcze dalej i tyle no. Więc przechodzimy od razu tutaj do handlarza, pójdziemy, co tam handlarz ma, sklep, no i tutaj do 34 zbroje są, hełmy do 21 i tarcze do 41, tak, to jest handlarz zbrojami. Tutaj jest z bronią, tutaj jak w każdym tutaj, no tutaj są bronie normalne. A tu jest FMS-iki, róg, zielone, grip i takie inne. No, oczywiście plus 5 za 1,5 miliona. Idziemy dalej, tam jest, no to są strażnicy mocy, tutaj takie duperele. Tu jest starsza pani jak zawsze, jest tutaj gościu, tu jest Seon He, Kowal. Tu jest mistyczny byk, Generał Kapa, tam są Octavio, tu jest Jonach. Tu jest pomocnik zdarzeń, kapitan tu oczywiście jest. Oj, przepraszam, minąłem kolegę. Tu jest czerwony wódz, u którego można wytwarzać runy. Za 50 run można wytwarzać run, za kawałki run można wytwarzać runę. Tu jest taki wędrujący kupiec, od którego można kupić bryły. Tutaj lub pokażę wam. Tutaj bryły można kupić od tego pana, tutaj oczywiście, tutaj bryły za 100 milionów, 500, 50 milionów i 10 milionów. I tu jest dozorca. No i niepokośny pieszy. No i dobra. Teraz zobaczymy, jak idzie exp. Potem mam. Tu jeszcze mam pelerynki 200. No i dobrze.
No i idzie na cały spot, poszedł mi level. No i idziemy dalej, poszukać coś innego, może nam dropnie. No i mamy drugi, niebieska miksturka, jakiś dropią tu. Tam jakieś bronie nam dropią, szpony. Dobrze. I mam już prawie czwarty level. Niecałe minutę. O, spruchna skrzynka nam dropła. Z tej skrzynki oto można wydropić bodzie, egzo, rady, marmury, wszystko, co jest na serwerze i można dużo za nie zarobić. Otwieramy, co nam dropło. Wykrywacz kamieni metin, który wykrywa nam metina, tak to działa, o, tutaj pokazuje nam metina, ale go nie ubiję, mam za mały level. Więc i tu mamy PDK. No i chyba tyle z tej mojej strony. Na razie.